Witam wszystkich, dzień dobry. Zwiedzimy sobie dzisiaj opuszczony pałac, zamek. Drzewa połamane po ostatniej wichurze. Tu są jakieś opuszczone budynki, do których później wejdziemy. Najpierw kierujemy się do pałacu. I tu mamy tabliczkę, że jest to obiekt zabytkowy, wpisany do rejestru zabytków. Drzwi otwarte, zatem wchodzimy. Tablica informacyjna Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji. Rekreacji. Tutaj jest numer telefonu, bo bowiem ten e, obiekt był do sprzedania. Pałac został zbudowany w tysiąc sześćset czwartym roku. Ale wielka sala.
Teatralne.
To jest sala teatralna, tak. Film był wyświetlany właśnie na tej białej, spuszczanej w dół macie. Dożynki, Koniecpolu. A tu jest przejście do tej oranżerii. Aha, czyli w tym miejscu musiała być może jakaś kawiarnia. Wygląda, jakby to był jakiś zbiornik wodny. Tu jest to ogromne złamane drzewo. Oranżeria zwiedzona. Drzwi się nie otwierają. Klaudia dostała teraz telefon od koleżanki z pracy i rozmawia właśnie. Więc weszliśmy na tą scenę w tym opuszczonym pałacu. I tak to wygląda.
Była, była.
Czy tam coś jest?
Tu jest na przykład tablica, gazeta z dwa tysiące dziesiątego roku. A to była chyba taka budka, w której osoba całą scenografię do tej sceny teatralnej obsługiwało się z tego miejsca. A tu była taka szyba, przez którą spoglądał na aktorów. I w odpowiednim momencie opuszczał scenografię lub podnosił ją do góry. To są takie sznury, które służyły do y, podnoszenia i opuszczania elementów scenografii w tym teatrze. Jakie schody! Ja pierdzielę. Co to za miejsce? To jest jakaś wieża. Tam jest wyjście na, na górę? Coś takiego jakby wieżyczka tam była na samej górze.
To tam są drzwi, można gdzieś wejść, ale wiesz, trochę tu mokro.
To chyba jakieś piwnice były. Tak. Warsztat Złotej Rączki. Jesteśmy pod sceną w tej chwili. Tak, tu był kominek. Popatrz, a tam się drzewo złamało na, na budynek. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku budynek ten został zaadoptowany na ośrodek kultury i dlatego znajduje się tutaj ta scena wielka, teatralna oraz kinowa. Natomiast ośrodek ten funkcjonował tutaj do dwa tysiące dwunastego roku i wówczas został przeniesiony w inne miejsce, a pałac stoi już dziesiąty rok opuszczony. I wyjście na zewnątrz tu jest. Chodź, można tędy wyjść na zewnątrz. Jesteś tam? Tu można wyjść na zewnątrz. Tak. I tutaj wyszliśmy koło tej oranżerii. Wydaje mi się, że tutaj mogły być jakieś, jakiś basen albo coś w tym rodzaju. Wyglądał to na, jak basen, ale to nie jest żaden basen. Tylko może jakiś zbiornik na, na ryby, chociaż to, to drugie wygląda, jakby to był brodzik. Tu kolejne drzewo złamane przez wichurę. Tak, tu był basen, bo tam było do skakania.
Ale patrz, to jest tak jakby basen, nie? To.
No to może. I to chyba jest woda tam.
Tak, zamarznięta.
Zamarznięte to jest. To jest basen.
Co to mogło być? Kuchnia czy łazienki dla tych osób, które tu przebywały? Tu są prawdopodobnie pokoje, które były do wynajęcia. Ale ta sceneria tutaj, te przewalone drzewo, to wygląda niesamowicie po prostu. Co to mogło być? Co to za pomieszczenie? Do czego to mogło służyć? Księgowość. A księgowość? Czy coś zostało w pokoju księgowego? Nie. Może to szkoła była? Dlatego, że... Tak, tu była tablica. Yy, do pisania kredą to była taka korkowa. A widzisz, co tu jest napisane? Dyrektor.
No, może to...
Czyli to był gabinet głównego belfra. To był przedsionek i siedziała sekretarka i zapowiadała, kto przychodzi, a tu się pukało i był tutaj gabinet pana dyrektora. Tu potem miał wielkie biurko. Patrz, jaki miał widok pan dyrektor. Widzisz? Patrz, stawał w oknie i widział pałac z siedemnastego wieku. Widzisz, jaki e, pan dyrektor? Porzucili pałac i odeszli wszyscy po prostu. Kompletnie. Nikt nawet nie ma kartki, żeby nie wchodzić. Kompletnie. To jest drzwi otwarte na oścież. Pierwszy raz coś takiego widzę. Dyplom dla gimnazjum numer dwa. Protokół z eliminacji regionalnych spotkań młodych recytatorów. Misiogi i Pacynka? Oni rzeczywiście są fajni i patrzą w stronę tych drzwi, tak jakby chcieli, żeby otworzyć te drzwi, jak w jakimś horrorze. O Jezus Maria. Aż się boję. Stolarska. Czyli tutaj dzieci miały chyba... E, mo,
Kroju i szycia, pracownia las.
pracownia plastyczna. Tak. Dom kultury i one się tutaj uczyły.
To jest jakieś dzieło z plasteliny zrobione. Rysunek z plasteliny wyklejany.
Tak. Autor nieznany. A tam pozostałości po Wigilii. Nie spodziewałem się, że tyle rzeczy będziemy mogli zobaczyć w tym pałacu i budynkach. Ile tu jest rzeczy. Tu jest mnóstwo rzeczy, pozostałości po ludziach.
No, to tak.
Patrz.
Książeczka opłat. Ale ta suknia to robi wrażenie. Ona po prostu tutaj sobie wisi. Tak jakby ktoś dopiero miał ją ubrać. Książeczka spłat pożyczki Provident. Cukrzyca typu dwa. Czyli osoba, która tu mieszkała, cierpiała na cukrzycę. I tu miała balię do mycia. Wiaderko. Nawet opakowania po lekach. Mnóstwo lekarstw. I stare zdjęcia. Mnóstwo zdjęć tej osoby, która tu mieszkała, są w tym miejscu. Popatrz, zobacz sobie. Ta pani ze zdjęć tu kiedyś mieszkała. I dalsze zdjęcia tej osoby.
Tak jakby po wojnie to wygląda, jakby weszli po, do pomieszczenia, wojna była i zostawili ludzie i tam. Chodź.
Garnki. Musiała z dnia na dzień się stąd wyprowadzić. Wszystko po prostu jest tutaj
No to umarła.
w takim stanie, jakby dopiero co ta osoba nagle wyszła. Tu nawet jakieś listy są. Pani Marianna tu mieszkała. To jest jej łóżko. Wszystko wskazuje na to, że ta osoba zmarła. I to są wszystko jej rzeczy.
Weź ten aparat. Weź ten aparat, bo ci to wszystko.
I nawet popatrz, co tu jest, podomka jej.
Piżama wisi.
Tak, piżama.
Mhm.
Coś niesamowitego po prostu. Dawno nie byłem w takim miejscu i znalezisko, odkurzacz jej tu pozostał. I tu chyba był jej drugi pokój, bo nawet kurtki się znajdują w tym miejscu. Znicze prywatne rzeczy. Tutaj mieszkamy. A, tu są te miśki, co?
No, no.
<laughs> Ale w nocy, aby ktoś tędy wchodził i zobaczył coś takiego, to się...
Ja bym się zaczęła śmiać.
No, śmiać.
Ale to miśki.
<laughs> Na pewno śmiać. Ja bym się tak wystraszył, że...
No ci jasne.
Zwiedziliśmy pałac, zwiedziliśmy budynki, jeden i drugi budynek, zatem urbex mamy zaliczony, udany do jedne, jednego z najlepszych w ostatnim czasie. Niesamowita miejscówka, niesamowity pałac i te budynki, i te drzewa wszystkie połamane. No, atmosfera po prostu jak w jakimś opuszczonym mieście. Dzięki za oglądanie. Widzimy się na następnej wyprawie. Na razie.